Kogut,
Zapiał sobie i obudził kurki.
konik,
Grzebie nóżką pusto w żłobie ma.
słonko już wyjrzało z różowej chmurki. Krówka
Ryczy głośno, zaraz mleczka da.
Marynika, Marynika, nawet oka nie odmyka. Mama przez podwórko woła: wstawaj córko, nie bądź leń, nie bądź leń, bo już dzień, bo już dzień, bo już dzień. Maryniko, Maryniko, a ona śpi i śpi, doprawdy jak na złość tak może spać i spać i nigdy nie ma dość, już słychać wre robota w lesie. Nie śpi, obudź się, Maryniko, Maryniko, no prędzej wstawaj, już się zbudź mi, bo wstyd mi przed ludźmi, no rusz się już,
bo trzeba siana dać konikom.
Maryniko, Maryniko. Krówka
już oborki dawno weszła na błoń.
Słonku
jest gorąco, przeszło drogi szmat.
W sadzie chłopcy zbiegli się pod starą jabłoń. Śmiechem
i radością dźwięczy stary sad.
Marynika, Marynika, lecą jabłka do koszyka. Dzisiaj
nie powinno zbraknąć
tu nikogo spośród nas.
Spośród nas.
Słychać więc, słychać więc raz po raz. Maryniko, Maryniko, a ona śpi i śpi, doprawdy jak na złość tak może spać i spać i nigdy nie ma dość, co w końcu będzie z tej dziewczyny.
Przecież to są kpiny.
Maryniko, Maryniko, już się ciebie cała śmieje, wieś się.
Za robotę weź się!
Gdy rąk nam brak, to niech się w domu nie zamyka. Marynika, Marynika. Święto
tańczą chłopcy razem z dziewczętami. Cały tydzień tak się czeka tego dnia.
Jeśli jesteś młody, chodź i baw się z nami. Święto
jest wesoło, gdy harmonia gra.
Marynika, Marynika, jaka piękna ta muzyka. A więc
gdy wieczorem tej melodii zabrzmi pierwszy ton,
pierwszy ton, chłopców chór, chłopców chór wołają: Maryniko, Maryniko, a ona śpi i śpi, doprawdy jak na złość tak może spać i spać i nigdy nie ma dość, żeby rozsądku jakaś szczypta. Co za dziwny typ ta Marynika, Marynika. W ten sposób można, jak widzicie, przespać całe życie. A gdy By tak wyrzucić z siebie tego lenia.
Wszystko jest do naprawienia.
Można rano karmić kurki, zanieść siano do obórki, zebrać jabłek parę koszy, trochę poprać, trochę poszyć,
A wieczorem iść na tany z jakimś chłopcem roześmianym.
I radośnie i z muzyką. Maryniko, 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 Marynik.